Ciekawe, czy dzieciaki z innych wiosek też bawią się takimi klockami.
Pewnie tak, bo wszyscy kupujemy klocki na wielkim targu w Drohiczynie. Tam jest pewien zdolny rzemieślnik. O, a z ciebie zrobimy pasztet i będzie nowy zestaw. Nie uciekaj, chodź, chodź.
A co to jest? To w ogóle nie są klocki. Przecież to nie ma prostych kształtów.
Jak nie klocki? Wydaje mi się, że to fachowa robota, słuchajcie. We wrześniu w Drohiczynie będzie wybitny specjalista od takich rzeczy. Cegłofanatikusie, cegłofanatikusie.
Tak, wiem. czternastego piętnastego września, Podlaskie z Klocków. Ile jeszcze razy będziesz to powtarzał?
A dobra. Mm, mogę kupić albo jajko, albo klocki na targu w Drohiczynie. Hmm, a chyba dam radę pójść na czczo. Znajdę trochę jagód. Idę właśnie do Drohiczyna. Ponoć zjadą tam najwięksi pasjonaci klocków z całej korony. Idziesz ze mną?